Dobra, kurna jestem. Multi poszedł po roczny <laughs> zapas makaronu Lubella. Ej, fajnie byłoby tak wygrać zapas. Przepraszam. Dłużej to trwa, bo z gazetami więcej zabawy. Ale śmieszki, ale śmieszki. Masakra, masakra. Lubię tę mapę. Trzeba zginąć w takim razie. Skoro dobra mapa, to trzeba zginąć. Kurna, po co ty tu jesteś? Idź se, kurna, grzybki pozbieraj w lesie czy coś. Będziesz do mnie strzelał, no. Szam. Kurna. Niedobrze, moi drodzy, bardzo niedobrze. Nie lubię te trzydziestek. Kurna. To jest takie dziadostwo, bije za dużo. Niewdzięczny czołg. Bardzo niewdzięczny czołg. Ty w niego bijesz za mało, on w ciebie za dużo i to taka robota jest właśnie. No, strzelił te 30. Do tego zabijemy gnoja. No ja ładuję. O kurna! No na goldzie, kurna, tak, co? Jeszcze może frytki i kole do tego, co? Co? Siomi z tym. Ładuję golda też. Tu kurna. W pazia? Strzelać? W pazia, który jest słaby? W paziu...
No ej, no co ty robisz, chłopie, no weź. Chodź do przodu tym ST2, ST1. Po co tak kampić, kurna, ty no. Ej, w ogóle, dlaczego tu jest czołg? Ale tak z ciekawości, jak to się stało, że czołg wam przejechał tędy? Możecie mi to wytłumaczyć, bo jestem bardzo ciekawy, jak to się stało, że gościu przejechał szczerym polem i nagle się okazuje, że jest... Kurna... No nie blokuj! No kurna, no co ty robisz? Pogięło cię czy jak? Kurna, drogę odwrotu mi zablokowałeś. Jak ja mam się cofnąć? A ty se stoisz ST1 na full HP prawie. Zadowolony z życia, kurna. Szczęśliwy, że jakiś frajer przyjmuje damage, tak? No, zarąbiście, kurna, no, ta, no. Bo nowy czołg to pewnie wszystko odbije, ta? No, odbijam sobie właśnie, kurna, odbiję sobie zaraz. Zaraz jak do garażu polecę, to sobie odbiję, tak, no.
Jedzonko kapitanie, siku sikiem, a tu tymczasem mój dawny kumpel z klanu Endripera pisze do ciebie donaty. 10 złotych.
A, widziałem, że ktoś napisał, że donate się pojawił, a ja nie przeczytałem, zobacz, po bitwie zobaczę. O kurna! Wow, ale fart! Ale <laughs> ale Fox z Golda nie przebił, a tamten w gąskę. Ale farty. A ten czołg to jest akurat szok dla ludzi. Odbija, co nie? To jest szokiem dla tych ludzi, ale oni tego nie wiedzą, że ten czołg nie jest takim papierem. Oni myślą, że to jest jak leopard. A to jest zaskoczenie, ten czołg ma 260 pancerza na górnej płycie i oni sobie tak myślą, ale gówno wyjechało jakieś pewnie leopard drugi. A tu niespodzianka, bo ten czołg potrafi odbić kurka wodna i to jest takie fajne. To jest spoko właśnie, że czołg jest ogółem szybki, ale dość twardy zarazem, co nie? O kurna, Multi tak jakby zagrałeś, wiesz jak? Jak beznadziejny noob. Czyli standardowo w sumie. Że niby sobie myśli człowiek, że wie, miękki, kurna, a to pyk. Ciężki trochę. I co jest fajne w tym czołgu, jak nim wjedziesz w kogoś, to jest kurna rozjechany, rozłożony na łopatki i się przewraca, tak wie. Pip, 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 pip.
Kto był najlepszy? Kto był najlepszy? Paź był najlepszy! <laughs> Nie, no bez przesady, bez przesady. Ale fajny czołg, zarąbisty, bardzo polecam. Muszę pograć rankingówki go, żeby go zdobyć. Dlaczego powiedziałem, że ten czołg jest gruby? Bo waży 50 ton. Czyli zaprzyjaźnię się z nim idealnie. Zaadaptuję się do warunków w czołgu i wykorzystam jego masę. <laughs> Zaklimatyzuję się szybko. Może dlatego tak lubię, bo ciężki, kurna. 50 ton waży. Bardzo jest to fajne, że waży 50 ton. To jest taki ciężki leopard, bym powiedział. Ciężki leopard. Dobra, dużo pytań jest, a ja lecę w kulki. Dzięki dostępne po tym sezonie. Nie wiem, kiedy ten czołg będzie. Ten czołg jest bardzo spoko, ale niestety nie powiem ci, ziomek, tego. Co ja chcę ci powiedzieć? Nie powiem ci co do tego czołgu, kiedy będzie wyręczony. Niestety ci nie powiem. Nie chcę ci skłamać, ale cóż no. No ale cóż, no ale cóż. Ja muszę zdobyć 2 żetony i będę miał ten czołg. Nie będę grał w tym trybie dużo. Ja na przykład nie wytrzymałbym. Potrzebuję 2 punkty. Mam 8, potrzebuję 10 i będę miał ten czołg. Ja tylko to robię i tyle. I żegnam ten tryb, bo to jest tragedia. Bo to jest, moi drodzy, tragedia. I no i obligacji trochę chcę wbić i tyle. A ten czołg bardzo dobry. Jeśli ktoś chce się przemęczyć, to warto, do tego czołgu jest bardzo spoko. Ja go polecam, ale wiem, że niektórzy po prostu mają niechęć do tego trybu. No więc, moi drodzy, cóż. Chcę powiedzieć, że zakończymy sobie dzisiejszego live'a, bo trwa 4 godziny i 35 minut. Więc no, w sumie dłużej niż planowałem. Dzisiaj troszeczkę się bardziej otworzyłem na was, ponieważ mówiłem dużo więcej tak jakby o życiu i tak dalej.
Dlatego, że po prostu taki miałem dzień, że chciałem się wygadać komuś po prostu. Miałem ochotę porozmawiać z ludźmi. A jednak, no, choć niby dzieli nas bariera monitora, no to czuję się, jakbym mówił do was, jako do ludzi, co nie? To jest coś takiego, że po prostu czuję się, że się mówi z człowiekiem i to jest mega fajne. I miałem taką potrzebę się wygadać. Więc bardzo dziękuję, że byliście na live'ie. Bardzo mi było miło z wami porozmawiać. Bardzo się cieszę, że po prostu było fajnie i sobie pogadaliśmy. Mam nadzieję, że jutro obejrzycie kanał, bo będzie film o 6, już jest wgrany. No i co? Życzę wam dobrej nocy i mam nadzieję, że wszyscy są zdrowi, nie chorujecie i po prostu jakoś się wam dobrze układa. Bardzo serdecznie dziękuję za dziś i życzę wam, kochani, dobrej nocy. Do zobaczenia. A jeśli jeszcze chcecie zobaczyć ten czołg w akcji, to dzisiaj był o nim film. Troszkę później dodałem, bo o 10, bo było embargo. To znaczy, że nie można było wcześniej. Nie można było wcześniej dodać filmu, dopiero od 10, dlatego dopiero o 10 był, nie dlatego, że nie chciałem. Także też pamiętajcie o tym, że czasami jak jest prezentacja jakiegoś czołgu, to zawsze o 10, o 12, Wargaming raczej nie pozwala o 6. Także dziękuję za dziś i dobranoc jeszcze raz, papa.